Witam. Dzisiaj kolejny trafił się staruszek od młodego byczka. Taki zagajnik. Po środku łąki wykoszone, nieużytki. I tutaj troszeczkę jest zagajniczka i tak jak widać jest mała tyczuszka. Szóstaczek. Trzeba się do niego dostać. No nie połamany. Nie może być. Jest ładny szóstaczek. No piesek też już przeszedł. Prawdopodobnie z zeszłego roku, ale a może starszy. Nie jestem w stanie też tak powiedzieć. Chyba z zeszłego roku, bo nie jest jakiś bardzo zazieleniały. Rzadko mi się trafiają takie małe szóstaczki w tak dobrym stanie. Ten naprawdę nie jest nawet obgryziony nigdzie. Gdzieś tam kilka się trafiło, ale to były zazwyczaj obgryzione. Nic, bierzemy i idziemy dalej. Tutaj już widać, jak jest wykoszone są. A po środku tego takie zagajniczki. W jednym z nich jest właśnie tyczuszka. Więc rozejrzę się, może jest drugi. Może gdzieś tutaj uderzył i od razu też spadł drugi. Byłby do pary. Pozdrawiam.